Firma CNH Industrial Polska skupia wokół siebie kilka marek rolniczych. Ja jestem przedstawicielem marki New Holland, jestem marketing managerem na rynek polski. Tutaj w Płocku, w naszej fabryce, produkujemy kombajny serii TC, kombajny serii CX5 i 6 i nowość na ten sezon zbliżający się 2021, kombajn CH770. Oprócz tego w płockiej fabryce produkujemy również prasy rolujące, headery do kombajnów i kilka komponentów wchodzących w skład kombajnów produkowanych w naszym siostrzanym zakładzie w Belgii. Oprócz fabryki w Płocku mamy oczywiście sieć dystrybucji. Nasza sieć dystrybucji w tej chwili składa się z 14 autoryzowanych firm dealerskich i za pomocą właśnie tych firm sprzedajemy na polskim rynku nasze maszyny. Oczywiście sprzedaż to jest pierwszy krok, ale oprócz sprzedaży również świadczymy inne usługi, chociażby serwisowania tych maszyn, szkolenia operatorów tych maszyn, usługi finansowe w postaci finansowania fabrycznego CNH Industrial Capital. To wszystko składa się na naszą całościową ofertę. Fabryka w Płocku 2 lata temu świętowała swoje dwudziestolecie od momentu, kiedy marka New Holland weszła na polski rynek. Oczywiście tradycje naszej fabryki są dużo, dużo dłuższe, bo sięgają już, można powiedzieć, nawet lat przedwojennych, więc historia produkcji maszyn rolniczych w Płocku jest bardzo, bardzo długa. Marka New Holland dostarczają maszyny nie tylko na polski rynek, ale jesteśmy również eksporterem naszych maszyn praktycznie na cały świat. Te maszyny rolnicze, które produkujemy w Płocku, trafiają do kilkudziesięciu krajów na całym świecie. To są, tak jak mówiłem wcześniej, kombajny zbożowe, prasy rolujące oraz podzespoły do tych maszyn. Jesteśmy obecni na prawie każdym rynku na świecie. Jesteśmy marką globalną. Staramy się dostarczać maszyny, które spełniają najbardziej rygorystyczne normy spalin, jeżeli chodzi właśnie o emisyjność silników, ale również maszyny ekologiczne. Jesteśmy liderem czystej energii. Jest to pewna filozofia, która hołduje naszym codziennym działaniom, a ma za zadanie spowodowanie, żeby natura i środowisko, w którym żyjemy, była wykorzystywana w racjonalny sposób, karmiła nas jako ludzi, ale żeby po nas również została nienaruszona i służyła następnym pokoleniom. To jest cel, który przyświeca marce New Holland. Temu celowi właśnie hołdujemy i wierzymy, że takie podejście powoduje, że natura po pierwsze nas żywi, po drugie daje nam schronienie, relaks, ale my jej zbytnio nie zużywamy, nie ingerujemy w nią, bierzemy to, co możliwe, przy jak najmniejszym stopniu ingerencji w jej mechanizmy.
Jeżeli natomiast chodzi o sprzedaż maszyn na polskim rynku, jeżeli chodzi natomiast o sprzedaż maszyn na polskim rynku, ta sprzedaż jest mocno uzależniona od dopłat unijnych. Polscy rolnicy, starając się być konkurencyjnymi, bardzo często korzystają z różnorakich dotacji. Są to dotacje głównie wycelowane w zakup nowych maszyn, w wymianę parku maszynowego i tutaj można powiedzieć, że bardzo dużo się zmieniło na przełomie ostatnich 10-15 lat. Polskie maszyny, którymi polscy rolnicy pracują na co dzień, można powiedzieć, że praktycznie zostały wymienione. To, co właśnie nastąpiło w parku technologicznym, w polskich gospodarstwach w ciągu ostatnich 15 lat, jest naprawdę bardzo dużym postępem technicznym. Oczywiście są różne gospodarstwa, różnej wielkości. Charakterystyka gospodarstw rolniczych w Polsce jest taka, że to rolnictwo jest bardzo rozdrobnione, a co za tym idzie, tych maszyn potrzeba więcej. Jest to zupełnie inna struktura niż u naszych chociażby zachodnich sąsiadów, gdzie gospodarstwa były konsolidowane, są wielohektarowe. U nas to troszeczkę inaczej wygląda. Natomiast to nie znaczy, że nie produkujemy dobrej żywności. My jako rolnicy. Polskie produkty są doceniane na całym świecie. Warzywa, owoce, również mięso, mleko i to wszystko trafia na rynek tutaj nasz rodzimy, ale również zagraniczny. Marka New Holland stara się doradzać klientom, oferować maszyny na najwyższym poziomie. Dość powiedzieć, że już od 11 lat jesteśmy liderem sprzedaży nowych ciągników na polskim rynku. To jest duży sukces, to jest ciężka praca nas wszystkich, naszych dealerów, zaangażowania. Praktycznie każdego dnia jesteśmy zaangażowani w to, co robimy. Staramy się, żeby usługi, które świadczymy polskim rolnikom, były jak na najwyższym poziomie. Jak widać, nasi rodzimi klienci, czyli rolnicy, doceniają nasze starania i najczęściej sięgają po nasze maszyny.